Kolejny tydzień, coraz bliżej do premiery, a zatem pora na kolejne informacje ze świata Battlefielda 2042. W tym materiale dowiecie się o kolejnych szczegółach dotyczących ustawień i personalizacji broni w trybie Portal, poziomie destrukcji i opcji radia, które znajdą się w grze, czy płatnej walucie, a zarazem elementach, które będzie można za nią nabyć. Do tego najnowszy zwiastun od Nvidia, w nim krótka prezentacja zmian w gadżecie w cudzysłowie z wallhackiem, nowa broń oraz urywki odnoszące się do personalizacji żołnierza. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda 2042, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. A teraz zaczynajmy. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. DICE kilka tygodni temu informowało nas o ich higienie pracy względem poszczególnych sekcji gry. Tłumacząc na nasze, to po prostu stworzyli pewne zamknięte segmenty, które stanowią fundament gry i w przypadku wprowadzania do nich jakichkolwiek poprawek fundament ten nie ulegnie potencjalnym błędom, jakie miały często miejsce w przeszłych Battlefieldach. Każdy, nazwijmy to, bezpieczny segment jest ponownie hermetycznie pakowany, a proces tego zabezpieczenia się ponawia. Wszystkie elementy muszą oczywiście uzyskać certyfikat na poszczególnych platformach. Jak poinformował nas Tom Henderson, jeden z tych kafelków, którym jest aktualizacja zaplanowana na dzień zerowy, czyli 12 listopada podczas wczesnego dostępu, została wysłana jeszcze raz do procesu weryfikacyjnego. Nie jest to jednak zła informacja, bowiem dzięki temu dodano niezbędne poprawki. Dzień pierwszy natomiast wprowadzi 19 listopada kolejny, zapewne nieco większy update. Community Manager Kevin Johnson w poście na Twitterze wskazał, że destrukcja w Battlefieldzie 2042 będzie podobna na większości map do tej, jaką mogliśmy zobaczyć w Battlefieldzie 5. Niektóre obszary, jak dla przykładu wioska na mapie Klepsydra, mogą zostać całkowicie zrównane z ziemią, a niektóre będą nieco mniej widowiskowe, do czego chyba przywykliśmy przez tyle lat. No może oprócz tego Bad Company 2, no ale to już się nie czepiajmy. Jeden z deweloperów, Angel Cavazos, dodał, że na konsolach nowej generacji gra nie będzie wspierać zablokowanego poziomu 120 Hz przy pełnym serwerze liczącym 128 graczy. Ze względu na ogromne zróżnicowanie na mapach będzie to zakres między 60 a 120 Hz. Przyczyna leży w procesorach obydwu dystrybutorów, zarówno ze stajni zielonych, jak i niebieskich. Każda mapa w 2042 będzie posiadać radia, które tak jak w becie były dostępne w pojazdach cywilnych. Będą one grać trzy rodzaje ścieżek dźwiękowych, no a na chwilę obecną nie ma w planach wprowadzania dla nich oddzielnej playlisty. Jak dobrze zauważył w jednym z poprzednich zwiastunów nasz rodak Drozdek, jeden z celowników pokazuje liczbę pocisków w magazynku, a także jest wyposażony w dalmierz. Fajna opcja dla graczy, którzy będą chcieli dodatkowo pobawić się w portalu na serwerach typu hardcore. Nieoczekiwanie tym razem Nvidia na nowym zwiastunie bez HUDa zaprezentowała funkcje, które zapewni w grze.
Będzie to Nvidia Reflex zmniejszająca opóźnienia, okluzja otoczenia ze śledzeniem promienia wodzącego oraz DLSS. Niektórzy śmieli się, że trailer paradoksalnie klatkował, no ale nas powinno bardziej interesować, co nam pośrednio zdradził. W jednym z ostatnich odcinków mówiłem wam, że inwazyjność skanera IMGX została dostrzeżona przez deweloperów i wyciągnął oni odpowiednie wnioski. Teraz mamy na to bezpośredni wgląd. Czerwona poświata zaznaczająca wrogów została zmniejszona z 2 do 1 sekundy, a odświeżenie nieco wydłużone. No i bateryjka wyładowuje się teraz nieco szybciej, tak przynajmniej ustalili gracze na Reddicie. W dodatku nakładka działa tylko w momencie używania celownika, także troszeczkę się zmieniło. Widać, że podjęto ku temu jakieś kroki, natomiast oficjalne stanowisko DICE poznamy, gdy całkowicie zakończą balansowanie gadżetu, bo na ten moment gdyby nie zwiastun, to nawet nie wiedzielibyśmy, co zostało w tym obszarze zmienione. Niektórzy i tak twierdzą, że skaner powinien mieć jednorazowe podświetlenie albo po prostu zostać zamieniony na coś w rodzaju czujnika bicia serca. Dajcie znać wasze odczucia. Na nowoczesne pole bitwy trafi również karabin powtarzalny z XIX-wiecznym rodowodem. Sześciopociskowa broń w teorii jest do wytłumaczenia, zwłaszcza że podczas anarchiczno-anomicznej sytuacji w 2042 roku wszystko, co strzela, jest tak naprawdę na wagę złota. GVT idealnie sprawdzi się na starcia średniodystansowe, a pełna gama najróżniejszych dodatków odmłodzi pierwowzór wielu nowoczesnych broni. Na jednej z map widać dwie trąby powietrzne, Espinoza ma nowy skin, a jeden ze specjalistów zawiera dodatkowo rękawiczki i zegarek, co może najwyraźniej także być obszarem personalizacji naszego wojaka, albo tak jak w BF5 dana część munduru będzie po prostu wyposażona w unikalne dodatki. Idealną kontynuacją będą nowości wykopane z plików przez Temporyala. Dataminer znalazł referencje odnoszące się do płatnej waluty Battlefield Premium. Podobnie jak w BF5 pozwoli to na zakup elementów kosmetycznych, płatnego karnetu bojowego, przypomnę jedynie ze skinami, oraz bonusów do zdobywanego PD. Jednocześnie niestety nie wygląda na to, aby możliwy był transfer tego swojego bońsowego kapitału z BF5 do 2042. Serwery w portalu będą umiejscowione na wschodzie i zachodzie USA, Brazylii, Wielkiej Brytanii, Niemczech, Singapurze, Japonii, Australii i Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Personalizacja broni w portalu na przykładzie AKS-74U. Będzie ona poddana dostosowaniu w locie, jeżeli oczywiście ustawimy sobie taką opcję. Naturalnie BF3 ma trochę więcej możliwości niż Bad Company 2, a przykładowo w Karze 98 z BF 1942 będziemy mogli jedynie zmienić przyrządy celownicze. No ale na takich prawach jest oczywiście w cudzysłowie remaster. Jak dobrze pamiętamy, klasy w Battlefieldzie Bad Company 2 i Battlefieldzie 3 miały swoje, nazwijmy to, specjalizacje z bonusami, czyli wybierając jakąś klasę, miała ona dodatkowo jakiś unikalny po prostu bonus. DICE postanowiło dodać je również klasom z 1942, aby wyrównać po prostu szanse. Wszystko odnośnie ich działania będzie można oczywiście zmienić za pomocą rozbudowanego edytora logiki w Battlefield Portal. I tak naprawdę to dużo tych opcji nam się tam szykuje. Pamiętajmy jednak, że Temporyal ma dostęp do plików z alfy i bety, które mogą, ale wcale nie muszą znaleźć się w finalnym buildzie premierowym, no i potem z oddaniem wielu opcji dla graczy na przykładzie BF5 może być różnie.
Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!